Moje serce nie wytrzyma. I to powiem każdego człowieka by nie wytrzymało. Żeby do ciebie mógł, a ty zrób, Andrzeju. Ty musisz wziąć sobie do serca pod uwagę, pod uwagę wziąć do serca swojego, że tak, ja zdrowszy, ja silniejszy jestem.
Ale Krzysiek, to co? To ja mam być tobie niewolnikiem na każde twoje pstryknięcie, mam wszystko robić, co ty chcesz.
Nie to, że niewolnik, nie to, że niewolnik,
Podaj mleko, podaj napój, zrób to, zrób tamto. Nie, Krzysiek, mnie też zrozum,
ale jesteś moim do śmierci jesteś moim opiekunem. I ja nawet mogę ciebie prosić.
ale opiekun, ale słuchaj, ale Krzysiek, opiekun nie ma za zadanie wstawać 4 rano, trzecia, okiennicę otwierać.
No, nie, posłuchaj, ja ciebie nawet mogę prosić o pierwszej, o drugiej, o trzeciej godzinie. Andrzej, i zrób herbatę. To ty nie powinno cię gniewać. Tylko tak Krzysiek już robię. Bo moje zdrowie, jeszcze raz mówię, w każdej chwili ja mogę op i się nie obudzić. I nie zrobisz ani szklaneczki herbaty. Nawet kubeczka, bo moje zdrowie wisi na cienkim włosku.
Ale Krzysiek, Krzysiek, zrozum, że ty nie jesteś na tyle chory.
Czy ty wiesz, co to moje zdrowie, że cienki włosek, cięższy jak od włosu, od moje włosa, grubszy włos jest od mego zdrowia teraz.
To dobrze, to teraz tak, ja mam nie spać dzień i noc, tylko non stop być na twoje zawołanie, bo ty tak, 12 w nocy mnie budzisz, przynieś mleko.
Nie. Nie. Przepraszam bardzo.
3 rano mnie budzisz, otwórz okiennicę.
Od czasu do czasu musisz się przebudzać się i tak, spojrzeć na mnie, podejść, ja oddycham, czy nie.
Dobrze, ale...
Jak idziesz do toalety, podejść, a może będziesz chciał herbatę. Ja zrobię herbatę. On sobie wypije później
No i co? I zrobić kanapeczki, lecieć o 5 rano do Zodiaka, stać w kolejce, że tego.
i tak dalej. A jak w szpitalu? A jak w szpitalu siostry robią dla chorych?
Dobra, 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 nie przesadzajmy.
Nie, bo to już chodzi o to, że musi być jakiś kompromis.
Chodzi mi o to, ale...